Cześć, witajcie. Pod ostatnim odcinkiem można powiedzieć trochę burzę wywołałem. Ale spokojnie, poszedłem do lekarza, kupiłem tabletki na chrypę i jak sami słyszycie, wszystko z moim głosem wróciło do normy. Jednak jeszcze nie czas na mutację. Ale dobra, już wam mówię, co tu dzisiaj mam zaplanowane. Wróciłem właśnie ze sklepu, gdzie kupiłem sobie zaprawione nasiona do siewu. Mam osiem worków jęczmienia i to sobie będę właśnie dzisiaj siał na dzierżawach u wuja. Do tego wziąłem trzy worki pszenicy na działkę po łące, ale chyba wszystkiego dzisiaj nie zdążę ogarnąć. Dobra, wóz sobie odczepiam i jadę po siewnik. Dzisiaj trzydziestka będzie przepalana cały dzień, bo będę nią siał, a potem jeszcze zapnę brony i pojadę to po tym siewie trochę zagrzebać tymi bronami, bo po to właśnie je kupiłem. Ten konny siewnik to nawet nie ma żadnych zagarniaczy i niestety taka robota z tym starym sprzętem. Te trzy worki z góry to jest pszenica, więc je sobie na razie tutaj zostawiam. Okej, to jadę po siewnik i zaraz wam zaprezentuję, jaką modyfikację tego gruza starego przeprowadziłem. Normalnie wartość siewnika podskoczyła dwukrotnie teraz. O proszę, pyk. I już nie muszę dwa razy latać, najpierw wóz na pole zaprowadzić, a potem siewnik. Tylko od razu zapinam sobie cały zestaw i jazda. Taki oto zaczep sobie tutaj dospawałem, żeby ten pieroński wóz się dało podpiąć z tyłu. Była też opcja wydłużyć dyszel w nim i wtedy na dolny zaczep przy podniesionym siewniku bym podczepił, ale prościej było dorobić zaczep do siewnika i problem z głowy. Ano i tak jeszcze muszę wyskoczyć bramę zamknąć. To niepotrzebnie drzwi zamykałem.
Dobra, no to w drogę. Pogoda piękna, słoneczna, to będzie się fajnie siało. Oby mi tylko wystarczyło tych nasion. Ale myślę, że dobrze to wyliczyłem. No i jestem na miejscu. Zacznę sobie od razu tu od tych kawałków. Wóz sobie zostawię z boku, żeby mi nie przeszkadzał na uwrociach. Zasypuję siewnik i jazda z robotą. No kurde, trzymajcie mnie. Zgubiłem po drodze jeden worek. Musiał mi spaść gdzieś tu na tej wyboistej drodze. A nawet tego nie zauważyłem. Dobra, wóz już zostawię i wracam się go poszukać. To od razu wsypię go do siewnika. Mam tylko nadzieję, że się nie rozerwał. Dobra, tam na górce leży. Już go widzę stąd. Musiało mi na dziurze wóz podbić i fiknął mi skubany orła pod moją nieuwagę. To wsypuję go i wracam brać się za robotę.
Aha, i zapomniałem wam jeszcze wcześniej powiedzieć, ale zaraz sami zobaczycie, jak pola wyglądają. Zbierałem z nich kamienie i teraz jest elegancko. Trzy dni na to poświęciłem i myślałem, że wyskoczy mi garb jak u Quasimodo. Nie nagrywałem nic z tego, bo zamiast gadania większość docinka słuchalibyście mojego dyszenia, więc bez sensu. Ale warto było się tyle wysilić, bo widać efekt. Zrobię sobie od razu skrajniak z tej strony i potem pojadę chyba naokoło. To pole jest takie dość nieregularne, więc muszę to jakoś mądrze ugryźć. I pierwsze kółko mam objechane. Wyskoczę sobie jeszcze zobaczyć, ile nasion ubyło. E, nawet pół siewnika nie poszło, także na spokojnie jeszcze kilka przejazdów mogę zrobić.
No i dwa kawałki mam ogarnięte. Został jeszcze trzeci, ostatni. Siewnik pełny i tu jeszcze jeden worek cały. I w drugim resztka. To powinno mi wystarczyć, bo tutaj na te dwa pola zeszło mi pięć worków. Nawet sprawnie idą te siewy jak na ten sprzęt. No ale też to nie są jakieś duże pola. Zobaczę, może na kolejny sezon uda się dobrać jakieś dzierżawy znowu. Fajnie by było, jakby areału trochę przybyło, bo to zawsze większy zysk z plonu. I wtedy by się znowu jakieś pieniądze odłożyło na maszyny i na przykład siewnik wymieniło na jakiegoś poznaniaka nowszego i większego. W ogóle to zastanawiam się cały czas nad tym, czym obsiać jeszcze jedno pole. To koło mostku za Zbyszkiem tam. Zastanawiam się, czy nie nająć kogoś, żeby mi tam kukurydzę zasiał. Potem pan Andrzej ma jednorzędówkę, to by mi przyjechał na kiszonkę trochę tego skosić. A pozostałą część bym mógł zostawić na ziarno, jakbym ino jakiegoś kombajnistę znalazł, co by mi skosił taki kawałek. Taka kukurydza by mi się przydała do karmienia świń czy kur. Jakiś śrutownik by się ogarnęło i bardzo fajną paszę bym mógł z tego robić. Napiszcie w komentarzach, czy to dobry pomysł, a może macie jakiś inny, co by tam można uprawiać w tym sezonie?
Dobra, i siewy jęczmienia zakończone. Zostało jeszcze jedno pole pszenicy do obsiania, ale to już jutro. Teraz wracam na gospodarstwo. Przepinam się pod brony i przyjadę tu jeszcze to trochę przykryć ziemią. Wóz na razie tu z boku, a siewniczek też sobie odstawię na placu, bo będę go musiał wyczyścić z jęczmienia i przygotować na jutro pod pszenicę. Tu go postawię. To teraz brony podczepić i jazda z powrotem w pole. Robotka idzie jak ta lala. Brony szerokie. Szybko jeżdżę. To ubywa tego w mgnieniu oka. Jeszcze kawałek mi został i zjeżdżam na gospodarstwo. Dzięki za oglądanie. Cześć!